Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie i dziękuję za możliwość przedstawienia Bydgoszczy od strony wody, od strony Brdy. Bardzo dziękuję. Bydgoszcz nad Brdą, Bydgoszcz to dobra woda, o tym chcę też powiedzieć, Bydgoszcz miasto gąbka, czyli zresztą ze zdjęć i na pewno z wizyt Państwa, Państwo wiecie, że Bydgoszcz jest miastem położonym nad wodą, nad czystą rzeką. Jakość wody w rzece Brdzie przed Bydgoszczą jest taka sama jak za miastem na ujściu rzeki do Wisły, co oznacza, że na odcinku miejskim nie ulega pogorszeniu jej jakość. Jest to niebywałe osiągnięcie, bo miasto jest sporych rozmiarów. Jak tego dokonaliśmy? O tym chciałbym Państwu opowiedzieć. Proszę Państwa, spółka Miejskie Wodociągi i Kanalizacja w Bydgoszczy zrealizowała w okresie 2000-2012 dwa duże projekty unijne. Były to pierwsze projekty w ogóle realizowane w Polsce w ramach Funduszu ISPA, Funduszu Spójności. Obejmowały swoim zakresem cały system wodociągu i system kanalizacji, od kropli na ujęciu wody do kropli na odpływie z oczyszczalni ścieków już oczyszczonych ścieków. Zadań inwestycyjnych było wiele, w sumie 96 w ramach tego projektu. Kluczowe były takie zadania jak przede wszystkim budowa kanalizacji, likwidacja wylotów ścieków do rzeki Brdy, Wisły i kanału Bydgoskiego i przerzucenie, przetłoczenie wszystkich ścieków na oczyszczalnię ścieków. Dalej rozbudowa i modernizacja oczyszczalni ścieków do parametrów wynikających z obecnych standardów Unii Europejskiej. Wynika to też z naszych zobowiązań akcesyjnych, że takie parametry ściekom z naszych miast zapewnimy. Bardzo ważne było działanie polegające na budowie oczyszczalni ścieków deszczowych. Jest to rzadkość, jest to ewenement. W tamtym czasie, był 2004 rok, zaplanowaliśmy budowę 49 podczyszczalni ścieków deszczowych. A tak naprawdę finalne działanie to był zadanie, projekt pod tytułem Bagrowanie rzeki Brdy i kanału Bydgoskiego, które to działanie pozwoliło nam posprzątać stare zanieczyszczenia, które na dnie rzeki Brdy i kanału Bydgoskiego gromadziliśmy. W efekcie tych działań, tego kompleksowego, zresztą ocenianego bardzo wysoko przez Komisję Europejską, w szczególności jako projekt bardzo kompleksowy, który obejmuje właśnie wszystkie elementy systemu wodno-ściekowego w mieście, spełniamy w sposób stabilny, pewny standardy Unii Europejskiej określone przede wszystkim w zakresie jakości wody do picia w ramowej dyrektywie wodnej. Przed projektem do 2000 roku dostępu do wodociągu publicznego nie miało 5% mieszkańców miasta Bydgoszczy, a jakość wody z ujęcia na Czyżkówku nie spełniała wymagań rozporządzenia ministra zdrowia. W zakresie kanalizacji spełniamy również w sposób stabilny, pewny wymagania określone w dyrektywie dotyczącej gospodarki ściekowej. Na początku projektu 13% Bydgoszczan nie miało dostępu do kanalizacji miejskiej. Oczyszczaliśmy raptem 25% ścieków. Cała pozostała objętość płynęła do rzeki Brdy i kanału Bydgoskiego bez jakiegokolwiek oczyszczania. Ważne działanie końcowe, bo w efekcie procesu oczyszczania ścieków powstają osady ściekowe, które trzeba w sposób stabilny, pewny i bezpieczny dla środowiska zutylizować. Jest to bardzo trudny problem, nierozwiązany jeszcze w wielu miejscach, w wielu miejscowościach. My zastosowaliśmy technologię termicznego przekształcenia osadów ściekowych. W efekcie uzyskujemy maksymalizację efektu energetycznego, ale przede wszystkim uzyskujemy bardzo bezpieczny odpad zwykły, który może być wtórnie wykorzystany do budowy dróg, do różnego rodzaju dodatków, do betonu, do cementu. Bardzo ciekawy, innowacyjny projekt, pomysł, działanie nazwane bagrowaniem rzeki Brdy i kanału Bydgoskiego polegało na wydobyciu z użyciem różnorakich maszyn i sprzętu z dna rzeki Brdy i kanału Bydgoskiego osadów. W sumie ponad 90 tysięcy metrów sześciennych osadów i niebezpiecznych, i zwykłych z dna tych cieków wodnych usunęliśmy. Coś na kształt, można powiedzieć, podwodnego odkurzacza pozwoliło nam posprzątać stare zanieczyszczenia. Te odpady zostały oczywiście w sposób bezpieczny zutylizowane w taki sposób, żeby środowisko w żaden sposób nie miało z nimi już nigdy w przyszłości kontaktu. Dla uzyskania jakości wody w rzece Brdzie, tej, o której na początku mówiłem, kluczowe były takie działania jak przede wszystkim likwidacja aż 26 wylotów otwartymi rurami ścieków w samym centrum miasta, w obrębie Starówki, na całej długości rzeki Brdy Kanału Bydgoskiego i przetłoczenie ich na oczyszczalnię ścieków Fordon i Kapuściska. Dalej budowa systemu kanalizacji do zebrania wszystkich ścieków powstających w mieście Bydgoszczy, aby je w sposób właściwy, bezpieczny dla środowiska zutylizować. Dzisiaj, przypomnę, dla systemu kanalizacji miasta Bydgoszczy korzysta 97% wytwarzających ścieki, jest to bardzo wysoki udział. W przypadku wodociągu jest to 99,9%, czyli praktycznie 100% Bydgoszcza ma dostęp do publicznego systemu kanalizacji. Taki może tutaj wtręt. Niezmiernie ważne było działanie polegające na budowie oczyszczalni ścieków deszczowych. Wody deszczowe z tej pierwszej fali zanieczyszczeń niosą sobą bardzo duże ilości zanieczyszczeń, często kilkanaście razy wyższe wartości niż występują w ściekach bytowo-gospodarczych. Dlatego było bardzo ważna nasza decyzja świadoma wtedy w 2004 roku, aby takie urządzenia wybudować i na koniec usunięcie osadów z dna rzeki Brdy Kanału Bydgoskiego dało niebywały efekt w postaci tej oto, że w mieście Bydgoszczy rzeka Brda, która przepływa przez całe miasto na całej długości 25 km, Bydgoszcz niejako jest nanizana na rzekę Brdę, uzyskaliśmy wyjątkową jakość wody jak na taką skalę miasta. Według badań Laboratorium Miejskich Wodociągów i Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska jakość wody w rzece Brdzie na ujściu za miastem to jest pierwsza klasa czystości w zakresie wskaźników fizykochemicznych, natomiast w zakresie biologicznych jest to druga klasa czystości. Nasze działania przywróciły miastu rzekę. Miasto znowu, życie kulturalne i takie rekreacyjne zaczęło się znowu toczyć, jak to było kiedyś przed wojną, wzdłuż rzeki Brdy. Jakość wody w rzece Brdzie w ścisłym centrum, w sąsiedztwie Starówki spełnia normy jakości wody wymagane dla kąpielisk, dlatego bardzo wiele różnego rodzaju imprez odbywa się na wodzie, a szczególnie zawody pływackie Woda Bydgoska, które mają krótką historię, bo raptem 6 lat, ale są bardzo znane i popularne w Polsce. Wartość projektu, tych dwóch połączonych projektów, to jest kwota ponad miliarda złotych. Niejako mówi to nam o skali zaniedbań, jakie poprzednie sposoby podejścia, jakie poprzednie podejście wywarło na środowisko, jeśli chodzi o negatywne oddziaływanie, nazywamy to luką infrastrukturalną. Miasto dobrej wody. O wodzie do picia. Bydgoszczanie dostają wodę z dwóch ujęć. Ujęcie wody w Lesie Gdańskim, ujęcie Czyżkówko. To pierwsze dostarcza bydgoszczanom bardzo dobre jakościowo wody z poziomów kredowych, czwartorzędowych o wysokich walorach zdrowotnych. Natomiast ujęcie wody na Czyżkówku dostarcza mieszkańcom wodę z ujęcia powierzchniowego na rzece Brdzie. Tutaj zastosowaliśmy bardzo innowacyjną technologię oczyszczania wody powierzchniowej z rzeki Brdy poprzez budowę ujęcia sztucznej infiltracji. Na tym ujęciu prowadzone są procesy oczyszczania wody z rzeki Brdy na drodze biologicznej i bardzo innowacyjne, bardzo naturalne procesy oparte na oczyszczaniu, uzdatnianiu, bym powiedział, wody w warstwie wodonośnej. Woda po tym procesie biologicznego oczyszczania w sztucznie wykopanych stawach na terenach leśnych, czystych, naturalnych, pierwotnych w sąsiedztwie stacji, po procesach biologicznych i po procesach fizykochemicznych i w oczyszczaniu warstwy wodonośnej ze stabilizacją temperatury, z poprawą walorów, jeśli chodzi o poziom mineralizacji, jest doczyszczana na istniejącej stacji uzdatniania wody poprzez napowietrzanie, filtrację, ozonowanie, niezmiernie ważne w kontekście chociażby dzisiejszych problemów z pandemią, i dalej jest końcowe klarowanie na filtrach z węgla aktywowanego i profilaktyczna dezynfekcja chlorem. O walorach wody, jej walorach zdrowotnych decyduje ilość anionów i kationów w wodzie. Nasza woda z ujęcia w Lesie Gdańskim to jest woda o średnim poziomie mineralizacji, natomiast woda z ujęcia na Czyżkówku, woda nisko zmineralizowana. Jakość wody z tych dwóch ujęć wielokrotnie przekracza jakość wody, jaką przypisuje się, jaką możemy spotkać w wodach mineralnych. Szczególnie ważne jest ujęcie na Czyżkówku, które pierwotnie było ujęciem problematycznym co do jakości. Dzisiaj po tym długim, skomplikowanym procesie uzdatniania, metoda czy filozofia 9 barier, uzyskujemy wodę o walorach wody podziemnej. Wodę bardzo bezpieczną, jednocześnie też na sytuacje związane z deficytami czy z brakiem wody na ujęciach, co często ma miejsce w W dzisiejszym czasie, w okresie niskich poziomów wody w rzece Brdzie. Woda zamiast diety. Dziwnie to może zabrzmi, ale tak to tak naprawdę jest. Woda z Lasu Gdańskiego o wysokich walorach jakościowych, zawierająca bardzo duże ilości rzadkich minerałów niezbędnych dla naszego organizmu, dla zdrowia naszych organizmów. Zawiera między innymi takie ilości rzadkich minerałów, które w tej wodzie są zawarte, które kompensują na przykład pół jajka tej ilości sodu, które możemy skonsumować, niejako wypijając wodę z tego ujęcia w ilości 1 litra. Tyle o wodzie, o systemie zaopatrzenia wody, systemie kanalizacji. Trzecia infrastruktura, która w każdym mieście istnieje. Ostatnio ją bardzo mocno poznaliśmy, to znaczy jej niedomagania, szczególnie w Warszawie i w innych miastach w ostatnią niedzielę. Chciałbym powiedzieć dwa słowa o Bydgoszczy jako mieście gąbka. Po uporządkowaniu tych dwóch wcześniejszych infrastruktur wodno-ściekowych spółka podjęła kompleksowy projekt modernizacji, przebudowy kanalizacji deszczowej, dostosowania sieci kanalizacji deszczowej do zmian klimatycznych na terenie miasta Bydgoszczy. Jest to autorski projekt przygotowany przez Miejskie Wodociągi, którego celem jest uporządkowanie i zastosowanie nowej filozofii podejścia do wód deszczowych. Projekt był przygotowywany w okresie 2013-2016. Aplikowaliśmy o dofinansowanie dla tego projektu w Narodowym Funduszu w konkursie. Zastosowaliśmy bardzo, po raz pierwszy zresztą w Polsce, innowacyjne, bardzo nowoczesne metody do analiz hydraulicznych, do symulacji stanów różnorakich opadów, jeśli chodzi o wysokość, częstotliwość, natężenie i długo, i czas trwania deszczu. Opracowaliśmy przede wszystkim lokalny model opadu dla miasta na podstawie 54 lat obserwacji, ale i prognozę tego modelu opadu do 2050 roku. Dalej zbudowaliśmy modele opadu, modele przepływu wody deszczowej po terenie, modele przepływu wody deszczowej w sieciach, wypływu wody z sieci deszczowych w tych miejscach, gdzie przepustowość jest niewystarczająca i całość zintegrowaliśmy z modelem rzeki Brdy i tak zintegrowany model od modelu opadu do modelu rzeki był niebywale nowoczesnym narzędziem pozwalającym na przeprowadzenie potrzebnych symulacji różnych stanów, jeżeli chodzi o wysokość opadu, konsekwencje tych opadów, jeśli chodzi o zalania, podtopienia w mieście i to pozwalało nam w taki dynamiczny, żywy sposób wprowadzać różnego rodzaju rozwiązania projektowe w postaci budowy zbiorników, w postaci jakichś kontrolowanych wypływów czy regulacji sieci, aby uzyskać cel jaki? Oto taki, żeby system obecny sieci deszczowej w mieście przy minimalnych nakładach uzyskał oczekiwaną efektywność. W wyniku tych analiz doszliśmy do jednoznacznego wniosku. Dotychczasowe podejście w odpowiedzi na coraz intensywniejsze deszcze, coraz większe średnice kanałów, to jest droga donikąd. My ten wyścig z naturą przegraliśmy. Ostatnia niedziela nam to pokazała. Nasze analizy symulacji pokazały, że właściwym rozwiązaniem jest powrót niejako do natury. No oczywiście w mieście już nie stworzymy naturalnych warunków, natomiast jesteśmy w stanie symulować te miejsca, gdzie brakuje zieleni, gdzie woda wsiąkała, gdzie mogła się spokojnie w oczkach wodnych gromadzić, zastępujemy sztucznie wykonanymi zbiornikami, które w ten sposób niejako czynią miasto gąbką, czyli w okresie nadmiaru wodę gromadzą, w okresie deficytu możemy tą wodę wykorzystać. Te wszystkie analizy bardzo skomplikowane, bardzo żmudne, to są lata pracy, dały nam możliwość skonstruowania projektu inwestycyjnego, który, tak jak powiedziałem, po aplikacji do Narodowego Funduszu w konkursie uzyskał dofinansowanie w kwocie 154 milionów złotych przy łącznej wartości projektu 258 milionów złotych. Pozwolę sobie tutaj na takie trochę słowo może nieskromne, ale w ocenie Narodowego Funduszu, to są oceny jednostek zewnętrznych, Ministerstwa Środowiska, nasz bydgoski projekt jest jedynym projektem póki co, który w sposób kompleksowy, z wykorzystaniem nowoczesnych narzędzi informatycznych i takich właściwych, naukowo już dalej dawno opracowanych metod analiz hydraulicznych i symulacji różnych scenariuszy w skali całego miasta. Jest to taki pierwszy projekt, który tą problematykę rozwiązuje w skali całego miasta, analizuje i rozwiązuje, dalej wprowadza nową filozofię, odejście od budowy coraz większych kanałów na rzecz zatrzymania wody deszczowej, na rzecz jej retencjonowania i jej późniejszego wykorzystania. Za to takie pozytywne oceny z tych instytucji otrzymaliśmy. Proszę Państwa, między innymi efektem tego nie mogę Państwu pokazać, bo symulacja dynamiczna nie działa. Między innymi sporządziliśmy w wymiarze takim 3D symulacje dla całego miasta pokazujące miejsca, obszary, gdzie w zależności od wysokości opadu, czasu trwania deszczu występują wypływy podtopienia, w jakim obszarze, na jaką głębokość. Mapy te zostały przesłane do instytucji jednostek miasta, które są odpowiedzialne za zarządzanie kryzysowe między innymi. To pozwala podejmować ad hoc teraz, zanim jeszcze podejmiemy inne działania takie konkretne, stałe w postaci zmian systemu czy gospodarowania na terenie nieruchomości, żeby zabezpieczać się w tych miejscach przed konsekwencjami podtopów, powodzi, które mogą się zdarzyć. Dalej, modele hydrodynamiczne, które opracowaliśmy, jest to bardzo obszerny temat, może na inną rozmowę, to jest ogrom pracy, niebywale kosztowne, narzędzie dzisiaj dostępne, jednocześnie dające możliwość tak naprawdę prawidłowego strony inżynierskiej przeanalizowania tej złożonej problematyki poprzez analizę opadu, odpływu, przepływów sieci, wypływów i konsekwencji tego dla całego systemu i możliwości aplikowania niejako w miejscach krytycznych rozwiązań technicznych, które rozwiązują ten problem. Te modele są cały czas aktualizowane, one są i one będą niejako żyły, będą odnawiane w sposób ciągły, będą udoskonalane, uszczegółowiane.
Miasto przyjęło jakby nową filozofię podejścia do systemu, do wód deszczowych jako takich, z dotychczasowego na rzecz dążenia do tego, żeby przy tworzeniu planów zagospodarowania nowych obszarów, czy przy rewitalizacji terenów zainwestowanych dążyć do maksymalizacji wykorzystania wody deszczowej na terenie nieruchomości, żeby nie odpływała woda poza. Te modele pozwalają nam wspólnie z urbanistami symulować różne sytuacje, niejako do tych modeli istniejącej infrastruktury deszczowej, zbiorników zaaplikowanych czy wybudowanych, dołożyć nowe elementy zagospodarowania przestrzennego i symulować, jak będzie się zachowywała sieć, jakie będą potrzeby co do retencji, do zatrzymania, żeby ten cel osiągnąć. Dla potrzeb tego projektu opracowaliśmy też analizę jakby potencjału w skali miasta co do tworzenia infrastruktury opartej na zagospodarowaniu wody na terenie nieruchomości, czyli możliwości co do terenów zielonych, co do wchłaniania, co do retencjonowania naturalnych czy wykonanych naturalnie zbiorników wodnych. Dalej stworzyliśmy również cyfrowy model hydrogeologiczny miasta. Doskonale wiemy, w którym miejscu, w którym punkcie, jakie są warunki hydrogeologiczne. To pozwala nam analizować, gdzie ile możemy niejako wchłonąć do gruntu, gdzie możemy zgromadzić w obniżeniach terenowych wodę i później ją ewentualnie wykorzystać. To jest jakby są wtórne korzyści z tego projektu, z tych analiz hydraulicznych, które sporządziliśmy. Na koniec już o tym projekcie jest tu opisany zakres rzeczowy, który mówi w zasadzie wszystko o tym nowym podejściu. Nie budujemy coraz większych kanałów, żeby odprowadzić coraz intensywniejsze opady deszczu. Poszliśmy w kierunku koncepcji, to jest nasza autorska koncepcja wymyślona w Bydgoszczy, koncepcja rozproszonej retencji, czyli ona jako zastępuje niejako te brakujące dzisiaj w mieście obszary zielone, obszary, gdzie można było woda mogła wchłonąć do gruntu, gdzie można było ją zgromadzić w oczkach wodnych poprzez budowę sztucznych urządzeń, czyli w całym naszym projekcie, proszę zauważyć, mamy tylko 14 km budowy nowych kanałów, które musiały powstać, żeby uzupełnić brakujące połączenia między zlewniami, czy żeby odciążyć te krytyczne punkty, czy wręcz uzupełnić coś, czego nie zbudowano, ale budujemy aż 71 zbiorników retencyjnych, w których będzie gromadzona woda. To są te właśnie te pory, te przestrzenie w mieście, które będą gromadziły wodę w okresie, kiedy jej jest za dużo. Trzy obiekty będą w postaci skrzynek roztrząsających. Dobudujemy jeszcze do tych 49 22 oczyszczalnie ścieków deszczowych dla powstałych w międzyczasie wylotów i tych nowych, które w ramach tego projektu powstaną. Niezmiernie ważne. Woda zgromadzona w tych zbiornikach będzie wykorzystywana do różnych celów, między innymi do stacjonarnego nawadniania terenów zielonych w mieście, do spłukiwania ulic. Przewidujemy z 28 zidentyfikowanych w mieście dawnych stawów, oczek wodnych, rewitalizację 5 najciekawszych zbiorników, które będą zasilane. Przy dzisiejszym deficycie wody najczęściej to są to puste, suche albo wypełnione błotem stawy. Chcemy je wypełnić wodą deszczową, oczyszczoną, uzdatnioną. W ramach tego projektu jeszcze dwa słowa. Przeprowadziliśmy też badania jakości wód deszczowych w kontekście opadu, intensywności opadu, przerwy między opadami. Z tego wypływają z tych naszych badań bardzo takie ważne wnioski. Tak, jeżeli dwa słowa jeszcze o tym mogę powiedzieć, okazuje się, że te wody deszczowe są nieprawdopodobnie mocno zanieczyszczone. W okresie, kiedy jest ulewa, po długiej przerwie w opadach, zanieczyszczenia spłukiwane z obszaru miasta powodują, że te wody deszczowe to tak naprawdę są bardzo mocno stężone ścieki. Szczególnie, to jest zaskoczenie też myślę, szczególnie istotna jest informacja taka, że są to najczęściej zanieczyszczenia odzwierzęce, które powodują te trudne zanieczyszczenia organiczne. To pozwoliło nam stworzyć technologię i tą technologię testowaliśmy przez 2 lata na stacji pilotowej, jakimi metodami, jakimi urządzeniami wodę deszczową można i należy oczyszczać, w zależności od tego, jak ją chcemy wykorzystać, do nawadniania właśnie terenów zielonych, do wypełniania oczek wodnych, czy do wykorzystania na przykład do spłukiwania ulic, czy do czyszczenia kanalizacji. Taka technologia została opracowana, ona jest niejako też dostępna dla innych. I co ciekawe, projekt zawiera aż 90 kilometrów kanałów deszczowych do renowacji. Te stare kanały, które niejako odzyskają przepustowość pierwotną sprzed często 80, 100 czy 120 lat, po uwzględnieniu retencji w zbiornikach retencyjnych będą mogły służyć dalej, czyli nie musimy budować nowych kanałów, wystarczy po renowacji je dalej wykorzystać. Tak to wygląda. Proszę Państwa, już zmierzając do końca, bardzo duże zainteresowanie. Nasze zaskoczenie oczywiście było na początku, było tym projektem. W ramach tych wszystkich analiz, które trwały od 2013 do 2016-2017 roku, doszliśmy do wniosku, że zmiana filozofii od coraz większej rury do retencjonowania, zagospodarowania i wykorzystania wody to za mało, żeby uczynić nasze miasta odpornymi na konsekwencje zmian klimatycznych, żeby uzyskać to, co jest oczekiwane, żebyśmy nie mieli obrazków, które widzieliśmy w niedzielę, nie tylko z Warszawy, ale w innych miastach. Jest niezbędna, wręcz konieczna zmiana filozofii, jeżeli chodzi o zagospodarowanie przestrzenne, to na tym poziomie, gdzie miasto decyduje, gdzie rozstrzyga, gdzie ma wpływ, ale również zmiany zachowań nas samych, od indywidualnych osób, poprzez właścicieli zakładów usługowych, produkcyjnych, dużych firm, spółdzielni mieszkaniowych. Doszliśmy do wniosku, że musimy podpowiedzieć, jak odejść od tego dotychczasowego, jak najszybciej rurą ulicy, zabetonować, wykostkować piękne różne nawierzchnie, a woda deszczowa nie ma gdzie wsiąkać, rośliny nam na działce przysychają. Dlatego opracowaliśmy katalog zielono-niebieskich rozwiązań. Zawiera 6 obszarów tematycznych i 20 różnych rozwiązań bardzo przyjaznym takim pismem obrazkowym pokazuje każdemu niefachowcowi nawet, jak podejść do rozwiązywania tych problemów. Katalog jest dostępny dla wszystkich gratis na naszej stronie internetowej, także jeżeli są Państwo zainteresowani, to zapraszam do jego pobrania i wykorzystania. Dalej mieliśmy bardzo dużo spotkań i próśb o informacje, w jaki sposób taki projekt przygotować.
Doszliśmy do wniosku, to już jest ostatnia kwestia, że byłoby dużym marnotrawstwem, gdyby te nasze doświadczenia zostały u nas, w naszych wspomnieniach, i żeby nie były możliwe do wykorzystania przez innych, dlatego postanowiliśmy poświęcić jeszcze pół roku czasu i spisaliśmy wszystkie nasze doświadczenia, czyli od samego początku, od inwentaryzacji bardzo szczegółowej, na to zwracam uwagę, trzeba przejść każdy metr kanału, wejść do każdej studni, zmierzyć wszystkie parametry, bo to, co jest na mapach geodezyjnych, to jest jedno wielkie nieporozumienie. Bez właściwych danych technicznych projekty inżynierskie nie będą prawidłowe, będą obarczone ogromnymi błędami. Poprzez opisanie metodologii, procedur tych wszystkich obliczeń hydraulicznych, niebywale skomplikowanych, bez dzisiejszych technologii informatycznych, takie projekty przed 10 laty by nie powstały. Tak trochę jeszcze się pochwalę. Po raz pierwszy w Polsce były wykorzystane i są stosowane do dzisiaj aplikacje opracowane przez duńską firmę DHI do symulacji właśnie, do integracji tych czterech modeli, aby dać pełen obraz niejako w czasie rzeczywistym tych stanów, które się dzieją. Opisaliśmy również przygotowanie koncepcji, opisaliśmy również kwestie związane z technologią oczyszczania właśnie wód deszczowych, ale również kwestie związane z procedurami przetargowymi. Te standardy w postaci to są niejako wytyczne już dla inżynierów, dla urbanistów, dla fachowców. Opracowaliśmy, one są dostępne gratis, aczkolwiek ponieważ jest to dla wąskiego grona zainteresowanych, są dostępne poprzez takie indywidualne kontakty już między zainteresowanymi a naszą firmą. Zapraszam tych, którzy będą tym zainteresowani, do kontaktu z nami. Tyle, bardzo dziękuję.